Dzień dobry, witamy Państwa. Chcielibyśmy dziś zaprezentować spot przygotowany przez Platformę Obywatelską, który dotyczy bardzo ważnej kwestii, najważniejszej kwestii tego tygodnia i kwestii, która bulwersuje wielu Polaków. Prawo i Sprawiedliwość, pani premier Beata Szydło osobiście wielokrotnie podczas kampanii wyborczej prezentowała program Prawa i Sprawiedliwości dotyczący pomocy rodzinom 500 zł na każde dziecko. Podkreślała to sformułowanie 500 zł na każde dziecko kilkadziesiąt razy, między innymi w debatach telewizyjnych, w spotach wyborczych, w spotkaniach z mieszkańcami podczas objazdu całego kraju. W tych dniach PiS przedstawił projekt ustawy, który dotyczy tej samej kwestii, ale wyklucza 3 miliony polskich dzieci z tego grona każde dziecko. Przyznaje tak naprawdę pomoc finansową co drugiemu dziecku. Przygotowaliśmy więc spot, który prezentuje to kłamstwo wyborcze PiSu, tak by to kłamstwo nie uszło PiSowi na sucho. Bardzo proszę o odtworzenie spotu.
500 zł na każde dziecko.
To kłamstwo było sztandarem kampanii PiS. Nie przypadkiem, nie jednorazowo. Kłamstwo w spotach wyborczych, kłamstwo w debatach telewizyjnych, na konwencjach. Dziś z ust ministra słyszymy kłamstwo, że tamto kłamstwo nigdy nie padło i sprytne wykręty, że w dokumentach nigdy nie zostało zapisane. Czyli od początku wiedzieli, że nie spełnią obietnicy? A rzecznik PiS absurdalnie radzi samotnym matkom o niskich dochodach, żeby rodziły więcej dzieci, jak chcą załapać się na 500+. Dobrze, dość, mamy jasność. Obiecali, oszukali. Ale jest na to rada. Uczciwy i sprawiedliwy projekt ustawy 500 zł na każde dziecko.
Chcemy tutaj pomóc i Platforma Obywatelska będzie taki wariant popierać. Jeżeli walczyć o dzietność, walczyć o demografię, jak chce Prawo i Sprawiedliwość, to właśnie przecież decyzja o pierwszym dziecku jest kluczowa, najważniejsza.
Platforma Obywatelska. Uczciwa opozycja.
Szanowni Państwo, projekt Platformy Obywatelskiej jest przywróceniem uczciwości w polskiej polityce. Jest również odpowiedzią na konieczność stwarzania szans rozwojowych dla polskich dzieci. W tym, co robimy, jesteśmy wiarygodni, ponieważ za nami stoi 8 lat polityki rodzinnej, polityki, która i wydłużała urlopy rodzicielskie, i zmieniała system podatkowy korzystny dla rodzin, inwestowała w dzieci także poprzez program wspierania zapłodnienia pozaustrojowego in vitro.
To jest kolejny etap, kolejna odsłona. Pokazaliśmy w tym spocie wszystkie kłamstwa Prawa i Sprawiedliwości. 500 zł na każde dziecko było największym kłamstwem tej kampanii. W oparciu o to kłamstwo Prawo i Sprawiedliwość wygrało wybory, a dzisiaj rządzi w naszym kraju. My chcemy pokazać, że istnieją projekty, które są sprawiedliwe, istnieją projekty, które mogą być powszechne, projekty, które nie różnicują polskich dzieci bez względu na to, czy urodziły się w małżeństwach, czy urodziły się w związkach nieformalnych. Zmieniają się style życia w naszym kraju i chcemy też tym projektem, zapewniając jego powszechność na każde dziecko, także wobec tego zjawiska się odpowiednio zachować i nie dyskryminować dzieci, nie dyskryminować rodzin, nie dyskryminować samotnych matek, nie dyskryminować również tych osób, które chcą pozostać i żyć w związkach nieformalnych.
Apelujemy do pana marszałka Kuchcińskiego, by projekt ustawy złożony zgodnie z obietnicą w piątek przez klub Platformy Obywatelskiej został wprowadzony do porządku obrad najbliższej sesji Sejmu. Tak byśmy już jutro mogli rozpocząć nad nim pracę równolegle z pracami nad projektem rządowym. Nasz projekt stanowi realną realizację obietnicy złożonej Polakom przez Prawo i Sprawiedliwość. Chcemy, żeby wszyscy Polacy mogli zobaczyć, jak Prawo i Sprawiedliwość traktuje swoje obietnice wyborcze, jak dotrzymuje zobowiązań. Temu służy ten projekt. Ten projekt służy temu, żeby każde polskie dziecko otrzymało pomoc.
PiS zbudowało swój projekt ustawy na wykluczeniach, na wykluczeniu 3 milionów polskich dzieci, na wykluczeniu osób, które samotnie wychowują swoje dzieci lub pozostają w związkach nieformalnych. Nasz projekt jest projektem powszechnym i dotyczy każdego dziecka, każdego polskiego dziecka do 18 roku życia. I zachęcamy do śledzenia tych prac oraz również prosimy media o to, aby zwrócili uwagę na tym, że polska polityka potrzebuje zmiany, ale potrzebuje tej dobrej zmiany, czy przywrócenia sensu i wiary w dobrą politykę. I ta polityka musi być zawsze budowana na uczciwości. Platforma Obywatelska chce być merytoryczną, odpowiedzialną, a przede wszystkim uczciwą propozycją. Ten projekt odpowiada tej naszej postawie.